Co jest grane, Asia? <clears throat> Dzień dobry, dzień dobry. Wodę trzeba pić, ale słuchajcie, pozamykam okna i przyniosę rzeczy, które Wam chcę dziś pokazać. Jestem z rzeczami, słuchajcie, i będą to rzeczy Sinsaya. W ogóle teraz we wszystkich sieciówkach są wyprzedaże. Jest bardzo dużo fajnych rzeczy za dobre pieniądze. No ale Sinsay w ogóle ma <laughs> niskie ceny już tak o, klasycznie, standardowo. Więc mam tutaj parę rzeczy, które chciałabym Wam pokazać, które mnie zainteresowały i kolorystycznie, i fasonami, po prostu są w moim stylu, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania tego filmu. Będzie mi bardzo miło, jak zostawisz łapkę w górę i zasubskrybujesz ten kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Okidoki, słuchajcie, pierwsza rzecz to, słuchajcie, ja latem żyję w spodenkach. Żyję w spodenkach materiałowych, jeansowych, <clears throat> jakaś chrypka, i dresowych. I kiedy zobaczyłam, że Gocha z Instagrama pokazywała te spodenki, mówię, dobra, jak będzie taka sposobność, to ja sobie zamówię. No i zamówiłam obydwa kolory. Jeden zamówiłam w rozmiarze M i L, a drugi zamówiłam tylko M-kę. I już Wam prezentuję, o jakie spodenki chodzi. To są takie jedne właśnie są różowe, takie trochę postarzane, trochę znowu jest ten stary vibe. Fajnie mają tutaj nogaweczkę zrobioną, ale jest ona podszyta, więc nic tutaj nam się nie stanie. Mamy sznurek, możemy sobie dowiązać i wiecie, najważniejsze jest to, żeby one się fajnie układały w kroczu, bo większość spodenek dresowych jest fajna, ale właśnie w tamtych okolicach nie układa się dobrze. Mamy tutaj kieszenie, fajny materiał i w środku jest pętelka, co od razu pokażę. I tu miałam L-ki, a tutaj są M-ki. I M-ki oczywiście są mniejsze, są w pasie mniejsze, od razu porównanie. Ja przymierzę pokażę na sobie obydwie pary. I czekajcie, jak to jest, dlaczego te L-ki są mniejsze niż M-ki? <laughs> Czekajcie, bo zwątpiłam, o co tu chodzi. Dobra, słuchajcie, magia jest taka, że te spodenki są praktycznie identyczne. Nie wiem nawet, jak mam jeszcze Wam pokazać. Najpierw mówię, te L-ki wypadają mniejsze, ale no jakby jest to L-ka. I to jest właśnie ten problem w sieciówkach, że zamawiacie rozmiar większy, a on okazuje się wcale nie być większy. Dosłownie one są jedynie, te L-ki są dłuższe i może szersze w biodrach, ale jeśli chodzi o gumę, to tutaj nie widać <laughs> żadnej różnicy, więc no cóż, przymierzę, pokażę na sobie obydwie pary. Teraz rzucę sobie na siatkę, co by na ziemi nie leżały i Wam zaprezentuję za chwilę obydwie pary, ale to jest po prostu szaleństwo, słuchajcie, żeby aż tak było, że praktycznie nie ma różnicy.
No nieważne. Kolejna różowa rzecz to jest, słuchajcie, bluza. Bluza z kapturkiem i ona jest w ogóle Pantone. Wiecie, jeśli lubicie tego typu motywy, to wiecie dokładnie, o co chodzi. No to jakiś farfocel. No ale niestety to jest też norma, że w przypadku tych tańszych sieciówek właśnie takie różne rzeczy się zdarzają. One mają takie plecy. W ogóle to jest bluza idealna na wiosnę, na lato, bo jest cieńsza, ma tutaj dużo takich fajnych detali. Ona jest na takim misiu, ale ten miś jest bardzo cienki. W ogóle ta metka. Tutaj podszycie, trochę ktoś za daleko pojechał i też nie wygląda to. Ale sama bluza w sobie bardzo mi się podoba. Jest taka, wiecie, taka luzacka, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Ona dokładnie wpisuje się w klimat, który ja bardzo lubię, więc za chwilę zaprezentuję oczywiście. I właśnie tak sobie dzisiaj wyjątkowo zrobimy. Te spodenki już Wam pokazywałam. Te takie shorty w stylu stary vibe, więc już jeszcze raz Wam pokazuję. A to dlatego, że zamówiłam do nich tą bluzkę. Udało się, słuchajcie, wyrwać tą bluzkę. I jest to bluzka też w stylu stary vibe. Ona jest bardzo podobna do tej z Reserved. Nawet nie wiem, czy nie bardziej mi odpowiada, bo nie ma tu żadnych kieszeni. <clears throat> No kurczę, muszę się napić wody, no. <laughs> Nie ma żadnej kieszeni, więc wiecie, no po prostu albo komuś pasuje, albo nie. Zresztą ten klimat też nie każdemu będzie pasował. Bardzo ładny, szary, szary kolor, fajna bluzka, stary vibe, wiecie, mój klimat. Jedyny problem jest taki, że spodenki są takie, a bluzka jest taka. Bluzka jest zdecydowanie ciemniejsza od spodenek po prostu. Więc czy w komplecie to można nosić? Można to nosić i nie wiem, czekać, aż ta bluzka się, wiecie, tak wyszura mocniej, albo po prostu mieć to w D i po prostu tak nosić. Można na pewno, oczywiście, ale od razu zaznaczam, że spodenki i bluzka nie są w tej samej tonacji kolorystycznej. No cóż, przymierzę to razem, więc wtedy będziecie mieli różnicę. Coś mnie dzisiaj denerwuje tutaj to, ale dobra. I jeszcze kolejna bluzeczka, bo tak pomyślałam, że jeśli właśnie tamta by była coś nie okej, to wezmę jeszcze taką. I to jest po prostu zwykła szara bluzka, oczywiście nitki, <laughs> klasyczek. Duża ona jest, ona naprawdę wypada duża, to jest MK, a zobaczcie, ona jest naprawdę duża. Oczywiście bluzka taka klasyczna, basic do wszystkiego. Też ją założę do tych spodenek i może będziecie mieli lepsze odniesienie, która bluzka lepiej wygląda i tak dalej. Kolejna rzecz różowa i kolejna z tego Pantone, proszę bardzo. To jest właśnie t-shirtka. T-shirtka, która tutaj ten napis ma haftowany. I teraz chwila dla Asi. Dobra, napis jest w miarę prosto, ale jeśli chodzi o wyszywanie tego, to nie jest to, wiecie, najwyższych lotów. <laughs> Ale no jakby cena też tutaj nie jest najwyższa, więc no nie wiem, jak po prostu to się będzie zachowywało w praniu, bo powiem tak, już można na niektórych literach widać puszczone nitki.
Mam nadzieję, że to widzicie. Staram się tak zaprezentować z bliska, no bo po prostu to jest już takie, wiecie. Z tyłu tak znowu są te plecki. Ona jest taka znowu większa, oversize'owa, przy czym ja zamówiłam sobie rozmiar M i ona też jest dość duża. Nie pamiętam, czy było zaznaczone, że jest to oversize, ale ona zdecydowanie wypada oversize. Tutaj mamy znowu tą naszywkę. Zaraz zmierzymy. I słuchajcie, możecie mieć do żygu dosłownie różowego koloru, ale do shortów, które jako pierwsze Wam pokazywałam, różowe, nie było koszulki do kompletu, ale była bluza. No więc zamówiłam bluzę i słuchajcie, to jest MK. I ona była zaznaczona, że wypada większa, oversize'owa jest. I dobrze, że zamówiłam M-kę, bo jeszcze miałam L-kę w koszyku, a mówię, dobra, Asia, nie szalej, ty znowu za duże rzeczy bierzesz. Więc właśnie ta, o tu nawet jest informacja, że jest bluza i shorty, można sobie skompletować. Ona jest na, znowu pętelce. Bluza jest fajna, taki stary vibe, fuksja. Nie wiem, czy do mnie pasuje, zaraz przymierzymy, dacie mi znać na pewno w komentarzu. Podoba mi się, zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. I teraz pokażę jeszcze jedne spodenki dresowe, <clears throat> do których niestety bluzy nie było. Żałuję bardzo, bo chyba jeśli chodzi o kolorystykę, to bardziej one mi pasują. I to są takie bardziej granatowe, ale one są takie, wiecie, takie zgaszone mocno. To nie jest taki granat ostry, bo ja generalnie za granatem nie przepadam, co wiecie już na pewno, <laughs> no, zaznaczam to niejednokrotnie. A te dresy nie są takie oczywiste granatowe. Znowu mają to podszycie na dole, no bo to jest dokładnie ten sam fason i jest to MK. I zobaczymy, jak ta MK będzie wyglądać. W ogóle tak sobie przyłożyłam teraz do skóry i bardzo ładnie do mojej skóry wygląda ten kolor. Zobaczcie, bo ja nie w każdym kolorze, w takim ciemnym graficie na przykład ja się sobie nie podobam, choć Paweł mnie uwielbia, to ja tak <clears throat> niekoniecznie. Woda. <clears throat> Co jest grane? Dobra, żyję, słuchajcie, żyję. W ostatnim filmie shorto spódnica, spódnico shorty zdobyły Wasze serca i ja też uważam, że są super, zostawiłam je sobie, wyglądają po prostu ekstra. No ale że wiadomo, że nie każdy w błękicie i w dżinsie żyje, no to zamówiłam też takie ciemne. I zobaczcie, to są takie znowuż, no to są te same, bo je się zapina na boku, tak, to jest tylko atrapa i tak dalej. Zdziwiłabym się, gdyby było inaczej, bo tak wiecie, ciemno poszłam z tym. One są znowu fajnie tutaj na górze zarysowane i tak dalej. W ogóle nazywają się skorty, czyli shorty i spódniczka razem to skorty. <laughs> Dobra, dobrze wiedzieć. W każdym razie ja będę nadal używać spódniczko spodenek, tak?
Fajnie wyglądają, w ogóle super będzie je wystylizować do czarnych rzeczy, czy na jakąś, wiecie, na wieczór, na kolacyjkę, nie wiem, wieczorne wyjście na przykład. Choć są też osoby, które po prostu w takich ciemnych noszą się na co dzień. Ja też niejednokrotnie lubię się cała na czarno przyodziać i tak sobie wyjść. Natomiast chyba teraz w te ciepłe dni to raczej, wiecie, się rozbieram, tak jak teraz właśnie w tym topie, bez stanika nawet, bo po prostu ja płynę. <laughs> No ale dlaczego płynę, no to już się dowiedzieliście w ostatnim filmie. Przy czym nagrywam ten film i za chwilę dopiero będę brała leki, jadła i tak dalej. Więc Asia, nie przeciągaj. Spieszymy się, nagrywamy, pokazujemy i kończymy. Pierwsze wskoczyłam właśnie w tę szorto spódniczkę, spódniczko shorty, skorty i słuchajcie, one są bardzo fajne. Wypadają odrobineczkę większe niż te błękitne, choć być może ja trafiłam po prostu taki egzemplarz, który odrobinę jest tutaj większy. I idąc moim tokiem myślenia z ostatniego filmu, to pamiętacie pewnie, jak mówiłam, że tego typu rzeczy bierzcie po prostu takie bardzo mocno dopasowane, wręcz delikatnie przyciasnawe, dlatego że one się właśnie bardzo szybko dopasowują, tak, no trochę rozciągają, tak? I tutaj one są idealne, na długość też są bardzo fajne, jak widzicie, wszystko mi zakrywają, więc to jest super. Bardzo mi się podobają, są uniwersalne, bardzo ten jeans jest taki bardzo, bardzo, bardzo milutki, więc no, to powinno Wam odpowiadać. Łatwo je się zakłada, bo tutaj tylko rozpinamy ten zamek i tak naprawdę wciągamy na siebie. Tu nie było żadnych wygibasów podczas zakładania, więc no, <laughs> cieszy, bardzo cieszy. I co mam więcej powiedzieć? Sami widzicie. Nie powiedziałam chyba wcześniej, ale do wszystkich tych rzeczy, które pokazuję, macie link w opisie, więc odsyłam tam. Różowa bluzka Pantone i mamy spodenki granatowe. Skompletowałam sobie tak i tak stwierdziłam, że będzie to fajnie pasować. I zaczniemy od spodenek, bo byłam nimi bardzo zainteresowana, spodobały mi się, ładnie pasują do mojej skóry, do mojej karnacji, wszystko tu ładnie pasuje. No ale <laughs> nie byłabym sobą, jakbym pewnego ale nie powiedziała, dlatego że dlaczego tutaj to się dzieje? Dlaczego one tak dziwnie się tu układają? O co tu chodzi? Dlaczego jest jakiś problem ze skrojeniem fajnie układających się spodenek dresowych? W każdym razie spodenki po prostu nie podobają mi się, jak się układają. Długość jest idealna, wszystko zasłaniają, co mają, wszystko jest jak najbardziej ok, no ale <laughs> niestety ale jest. A bluzka, bluzka jak to bluzka, klasyczna, taka właśnie trochę w stylu oversize, bo tutaj jest opadające ramię, jest szeroki rękawek. Zwróćcie uwagę na ten haft, żeby nic się nie pruło, jeśli Wam się spodobała. Jeśli chodzi o mnie, nie jest to nic nadzwyczajnego, więc po prostu tego typu bluzek mam dużo w swojej szafie, nie ma sensu, żebym zostawiała tylko dla Napisu Pantone. Przynajmniej taka jest moja opinia. Najpierw komplet w rozmiarze M, czyli mamy bluzę M i mamy spodenki M-ki. I teraz najpierw o bluzie. Bluza rzeczywiście wypada oversize, bardzo mocno opadające tutaj ramię, co akurat mi odpowiada, bo ja uwielbiam rzeczy oversize'owe. Fajny, przyjemny materiał, twarzowa na lato, idealna, stary vibe, czyli coś, co ja bardzo lubię. I tak się <laughs> prezentuje również z tyłu. A jeśli chodzi o spodenki, najpierw mierzę M-ki. No i znowu jest ten sam problem, czyli znowu bardzo dziwnie się układają na kroczu. Tak wyglądają, są dość dopasowane. Długość z tyłu chyba jest ok, ale zmieniam już na L-ki, żebyśmy mieli porównanie. Wyciągnę tą metkę, żeby z tyłu to się jakoś w miarę układało. I wiecie co, kiedy one są tak opuszczone bardziej na biodra, to całkiem spoko to wygląda. Gorzej jak je sobie tak, wiecie, podciągniemy i chcemy mieć jako wysoki stan, no to wtedy rzeczywiście zaczynają się dziwnie układać. Czyli raczej tego typu spodenki to są biodrówki chyba. I one są fajne, szerokie, dłuższe, tak się prezentują. Właśnie, dajcie mi znać, czy te elki zostawiać, czy sobie odpuszczać. Dla mnie spoko wyglądają i w ogóle fajny komplet, taki idealny na jakieś wakacje, czy dla mnie do szurania, bo wiecie, że ja się dokładnie tak noszę. Tak jak mówiłam, tak dalej uważam, bluzka jest taka raczej z tych zwyczajnych. Tak wygląda. Fajna, basicowa, duża, oversize'owa. Pamiętajcie, ja mam M-kę i ona jest dokładnie takiej długości. Tak wygląda, z tyłu też nie ma nic, więc dla mnie plusik. I teraz postaram się ją jakoś ogarnąć, żeby ona lepiej wyglądała, więc zrobimy może tak i zrobimy może tak, choć wiecie, te rękawki czasami się później odwijają, więc to trzeba mieć na względzie. Ale o, podwinięta plus rękawki troszeczkę podrasowane i wydaje mi się, że od razu lepiej to wygląda. Jakiś fajny naszyjnik i mamy spoko komplecik w dobrej cenie, znowu nie ukrywajmy. Fajna bawełna, taka nie jest taka cieniutka, wiecie o co mi chodzi. I bardzo ładnie ona pasuje do tych spodenek. No a teraz na to jeszcze założę tą bluzę. To w ogóle będzie hit. I teraz mój patent, bo nie mam siatki ze sobą, to mój patent jest taki, że jak widzicie, włosy na twarz i zakładamy. O! O! I dzięki temu bluza jest w nienaruszonym stanie, więc jeśli nie macie żadnej reklamówki ani nic takiego, to pamiętajcie, że włosy Wam doskonale posłużą za ochronę rzeczy, której nie chcecie zniszczyć, tak? Nie chcecie pobrudzić, to możemy właśnie tak zrobić. Czekajcie, poprawię tą fryzurę. A nie no, Asia, ładnie wyglądasz, naprawdę, jakaś z Ciebie dziewczyna. <laughs> Słuchajcie, tak sobie posłodziłam, posłodziłam, więc teraz powiem Wam coś o tej bluzie. Słuchajcie, fajna bluza z kapturem, choć kaptur nie jest jakiś duży, tak go chcę założyć, żeby tutaj znowu nie pobrudzić. Mamy kieszeń, kangurkę, mamy sznurki i ten nadruk, tutaj te literki, ten napis jest gumowany. Ona jest cienka na właśnie takim misiu, więc też przyjemna, długość idealna, że tutaj Wam, wiecie, osłoni nereczki, więc fajnie na ten okres właśnie letni, żeby sobie coś takiego założyć na wieczór, idealne, więc jak Wam wpadła w oko, a jeszcze dodatkowo z tymi spodenkami bardzo fajnie wygląda, bo róż z szarością to po prostu miodzio, więc no, <laughs> tak się prezentuje. Nie wiem, czy czekaliście na ten szary komplet, ale jeśli tak, to proszę bardzo. No i jak widzicie, kolory ewidentnie są inne. Bluzka jest ciemniejsza i tak dalej. Czy to wygląda źle? Nie wiem, <laughs> dajcie znać. Jak widzicie, bluzka jest takiej długości. Ona jest typowo oversize'owa, więc jeśli lubicie, to proszę bardzo. O, tak wygląda. Czy bluzka się spierze? Nie mam pojęcia. Czy spodenki się spiorą? Jeśli tak, to już w ogóle będzie coraz większy kontrast. Więc dajcie znać, czy wygląda to fajnie, czy nie wygląda to fajnie, bo ja mam takie bardzo, wiecie, mieszane uczucia, jeśli chodzi o ten komplet noszony razem, bo wiecie, osobno te rzeczy obydwie fajnie by wyglądały, więc tak to się ma. Jeśli szukacie, no to w Sinsayu dużo jest stary vibe, <laughs> więc też o tym mogę jeszcze wspomnieć na koniec. A my, kochani, już przeszliśmy przez wszystko. Wszystko Wam pokazałam. Dajcie znać, co najbardziej Wam się spodobało i czy w ogóle coś. Widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!